Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Królu wieczności i czasu, Stwórco niebiosów i ziemi, Panie gwiaździstych przestworzy, bądź pochwalony na wieki. Królu ludzkiego istnienia, źródło mądrości i ładu, pełen dobroci dla małych, bądź pochwalony na wieki. Królu skazany przez wielkich, płaszczem pogardy okryty, z cierni koroną zwieńczony, bądź pochwalony na wieki. Królu zhańbiony na krzyżu, z sercem otwartym przez włócznie, życie zabite grzechami, bądź pochwalony na wieki. Królu pokoju i łaski, przebacz nam winy odstępstwa, otwórz zbłąkanym ramiona, zjednocz nas Twoją miłością. Królu nadziei człowieczej, Tobie i Ojcu Twojemu, z duchem światłości i prawdy, chwała niech będzie na wieki. Amen. Chrystus, który jest światłością świata, obejmie panowanie i pokój ogłosi narodom.
Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus, który jest światłością świata, obejmie panowanie i pokój ogłosi narodom. Rozciągnie swą potęgę aż po krańce ziemi i On sam będzie pokojem. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu.
Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba.
Pełen chwały i wywyższony na wieki. Rozciągnie swą potęgę aż po krańce ziemi i On sam będzie pokojem. Bóg dał Chrystusowi panowanie, chwałę i władzę, a wszystkie narody, ludy i języki będą Mu służyły. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem. Niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje. Pokornych wieńczy zwycięstwem, niech święci cieszą się w chwale. Niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg dał Chrystusowi panowanie, chwałę i władzę, a wszystkie narody, ludy i języki będą Mu służyły.
Żyjąc prawdziwie w miłości, sprawmy, by wszystko rosło ku temu, który jest głową, ku Chrystusowi. Z Niego całe ciało, zespalane i utrzymywane w łączności dzięki całej więzi, umacniającej każdy z członków, stosownie do jego miary, przyczynia sobie wzrostu dla budowania siebie w miłości.
Święci Twoi, Panie, głoszą chwałę Twego królestwa. Święci Twoi, Panie, głoszą chwałę Twego królestwa i opowiadają o Twojej potędze, głoszą chwałę Twego królestwa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Święci Twoi, Panie, głoszą chwałę Twego królestwa. Chrystus pierworodny spośród umarłych i władca królów ziemi, uczynił nas królestwem dla Boga i Ojca swojego. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi. W pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, Gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus pierworodny spośród umarłych i władca królów ziemi, uczynił nas królestwem dla Boga i Ojca swojego.
Błagajmy Chrystusa Króla, który jest przed wszystkim i w którym wszystko ma istnienie, i wołajmy.
Przyjdź królestwo Twoje, Panie.
Chryste Zbawicielu, Panie nasz i Boże, prowadź Twój lud do zbawienia.
Przyjdź królestwo Twoje, Panie.
Dobry pasterzu, który dałeś życie za owce, rządź nami, a niczego nam nie zabraknie.
Przyjdź królestwo Twoje, Panie.
Nasz Odkupicielu, Ty zostałeś ustanowiony królem całej ziemi. Spraw, aby się wszystko odnowiło w Tobie.
Przyjdź królestwo Twoje, Panie.
Królu Wszechświata, który przyszedłeś na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Niechaj wszyscy uznają Twoje najwyższe panowanie.
Przyjdź królestwo Twoje, Panie.
Nauczycielu nasz i wzorze, Ty nas przeniosłeś do swego królestwa. Daj nam dzisiaj trwać przed Tobą w świętości i nieskazitelności.
Przyjdź królestwo Twoje, Panie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty postanowiłeś wszystko poddać umiłowanemu Synowi Twojemu, Królowi Wszechświata. Spraw, aby całe stworzenie, wyswobodzone z niewoli grzechu, Tobie służyło i bez końca Ciebie chwaliło. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.